W dzisiejszym odcinku o absolutnie fenomenalnych wynikach grupy P Z U, o poprawiającej się sytuacji Asbisu, o dobrych wynikach Synektiku, fatalnych, ale jednak nie do końca wynikach Mobruku i jeszcze o kilku spółkach, które mam w portfelu, ale także tych, których nie mam w portfelu, kilka ciekawostek z giełdy papierów wartościowych o tym, co działo się w ostatnich dniach czy tygodniach. Zapraszam na rozgrzewkowy odcinek po moim niedługim urlopie. Zajrzymy sobie do mojego publicznego portfela z G P W i zobaczymy, co tam się w nim wydarzyło podczas tej nerwowej atmosfery, która nam się chyba udziela, obserwując to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. A partnerem kanału jest oczywiście X T B, które w ofercie posiada oczywiście konta I K E i I K Z E. Pamiętajcie, że jest koniec roku, więc warto pomyśleć o tym, żeby takie konto sobie założyć jak najszybciej i wypełnić jeszcze limity na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, które z końcem roku już bezpowrotnie przepadną. Nie zapomnijcie tylko przy rejestracji wpisać kodu Finansowa T V, żeby otrzymać kurs inwestowania dla początkujących zupełnie za darmo. A my już przejdźmy do właściwej treści odcinka. Zacznijmy sobie od P Z U, które naprawdę wynikami zaskoczyło. W trzecim kwartale zysk netto to blisko dwa miliardy złotych, przypisane akcjonariuszom oczywiście jednostki dominującej. No i jest to fantastyczny wzrost, jeżeli spojrzymy sobie na analogiczny kwartał w ubiegłym roku, gdzie ten wynik to miliard dwieście piętnaście milionów złotych. Łączny wynik całej grupy to blisko cztery miliardy złotych wobec niecałych trzech miliardów dwustu milionów złotych w analogicznym kwartale rok wcześniej. Zysk operacyjny to pięć miliardów sto dziewiętnaście milionów wobec czterech miliardów sześćdziesięciu jeden milionów rok wcześniej. Jeżeli spojrzymy sobie na pierwsze trzy kwartały dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zestawimy je z dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem, no to mamy następujące liczby. pięć miliardów dwieście dwadzieścia pięć milionów złotych zysku netto, który jest przypisany akcjonariuszom jednostki dominującej. I uwaga, to jest wzrost rok do roku o czterdzieści, prawie trzy procent. Przychody z samych ubezpieczeń to grubo ponad dwadzieścia trzy miliardy złotych, gdzie rok wcześniej było to w analogicznym okresie dwadzieścia jeden miliardów, niecałe dziewięćset milionów. Zysk netto ogółem grupy no to jest dziesięć miliardów sześćset milionów złotych niespełna wobec ponad osiem miliardów osiemset milionów złotych rok wcześniej. No to jest naprawdę bardzo duży przeskok względem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pamiętajmy, że grupa P Z U to oczywiście P Z U, Bank P K O i Alior Bank. Oczywiście Alior Bank i Bank P K O nie w całości. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie też na to, co wpłynęło na te wyniki, to mamy przychody z ubezpieczeń pozakomunikacyjnych, wzrost o dziesięć i cztery dziesiąte procent, przychody z ubezpieczeń indywidualnych, ochronnych, to jest wzrost o czternaście i pół procenta i to są naprawdę bardzo fajne dynamiki jak na spółkę tej wielkości w Polsce i oczywiście o tym profilu działalności.
Dodatkowo też filar zdrowie bardzo fajnie wygląda, bo to już jest wzrost o czternaście i jedna dziesiąta procent. No i też P Z U chwali się tym, że do funduszy T F I w ramach całej grupy, czyli T F I P Z U, P K O T F I i Alior T F I, napływ środków to trzy i pół miliarda złotych. To wzrost o prawie dwadzieścia procent, a idąc dalej w drugim podrozdziale możemy sobie zobaczyć priorytety na lata dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. I tutaj mamy następujące ciekawostki. P Z U ma dwadzieścia dwa miliony klientów i jeżeli chodzi o pierwsze trzy kwartały dwudziestego piątego roku, to przychody brutto z ubezpieczeń wyniosły ponad dwadzieścia trzy miliardy złotych i jest to wynik bliski temu, który został osiągnięty w dwudziestym drugim roku, ale w czterech kwartałach. Bardzo możliwe, że w tym roku P Z U z tego tytułu przekroczy już trzydzieści miliardów złotych i dodatkowo też przy okazji ubezpieczeń P Z U też chwali się tym, jak wypada na tle konkurencji i jak wypada rentowność tych ubezpieczeń. Ubezpieczenia majątkowe to jest rentowność na poziomie dziewięć i cztery dziesiąte procent wobec sześć i sześć dziesiątych procent w konkurencji. Dalej mamy rentowność z tytułu ubezpieczeń na życie. Tutaj rentowność wynosi dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych w P Z U, natomiast u konkurencji osiemnaście i osiem dziesiątych. Kolejna sprawa to R O E i tutaj P Z U jest powyżej celu ze strategii o dwa i siedem dziesiątych punktu procentowego. Obecnie to R O E wynosi dwadzieścia jeden i siedem dziesiątych procent i tylko dwa podmioty konkurencyjne plasują się wyżej. Co ciekawe, w tej prezentacji za trzeci kwartał na slajdzie dziesiątym możemy znaleźć też informację o obecnej wycenie P Z U. I tutaj wygląda, że spółka jest tania, jeżeli chodzi o wskaźnik cena do zysku, także jeżeli chodzi o cenę do wartości księgowej, ale co ciekawe, mamy też wykres zestawienia kapitalizacji rynkowej P Z U wraz z WIG-iem dwadzieścia i tutaj widać, jak total return od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli niespełna dwa lata, wypada dla P Z U korzystniej niż dla WIG-u, to jest siedemdziesiąt jeden procent versus czterdzieści sześć procent i też jest taka czerwona charakterystyczna kropka, gdzie zarząd chwali się tym, jak po ogłoszeniu strategii kształtował się kurs P Z U. I tutaj mamy pozytywny wpływ tego ogłoszenia. Oczywiście to nie koniec rozwoju, bo P Z U oprócz tego, że w planach ma połączenie się z bankiem P K O, no to są jeszcze inne aspekty. Ta fuzja jest przygotowywana w dalszym ciągu. Ciekawe, czy ona w, w ogóle dojdzie do skutku. Ja nie chciałbym, żeby taki podmiot jak P Z U zniknął z rynku, natomiast no nie, nie zajmuję się tym na razie. Ale to, co widzi P Z U, to dwa trendy. Po pierwsze, społeczeństwo się bogaci, a po drugie, starzeje. I to są trendy, które P Z U fantastycznie może zaagregować w swojej działalności. Bo oprócz tego, że taki klient potrzebuje więcej usług, jeżeli chodzi na przykład o zdrowie, ale nie tylko, bo oczywiście jeżeli chodzi o ubezpieczenia również, co widać zresztą w bilansach, to druga sprawa, ten rosnący kapitał również w jakiś sposób trzeba ubezpieczać bądź też w jakiś sposób inwestować. I to, że napływy do T F I, tych wszystkich, które wcześniej wymieniłem, są tak duże, No to wynika między innymi z tego, że inwestowanie jest coraz popularniejsze, ale dzięki temu, że się bogacimy i mamy coraz większy majątek, to albo część trafi właśnie do takich T F I, e, które są w grupie P Z U i z tego tytułu P Z U będzie ściągało po prostu jakieś opłaty, no albo po prostu P Z U będzie ubezpieczało na przykład, nie wiem, zakup jakiegoś mieszkania, jakiegoś mienia i tak dalej, i tak dalej. No będzie po prostu więcej rzeczy czy więcej mienia o większej wartości do ubezpieczenia. Z perspektywy C E O możemy też spojrzeć na to, gdzie jest obecnie koncentracja P Z U. To są przede wszystkim ubezpieczenia majątkowe masowe, mniej troszeczkę koncentracji to zdrowie i działalność inwestycyjna, no i cała reszta to już taka połowiczna perspektywa i zainteresowanie się rozwojem tego, no co nie znaczy oczywiście, że P Z U nie będzie się tymi segmentami interesować. To na co warto też zwrócić uwagę, no rośnie oczywiście ten segment P Z U Zdrowie, ale warto też zwrócić uwagę na to, że rośnie liczba placówek własnych i partnerskich. Rok do roku jest to wzrost o prawie dwadzieścia dwa procent i to już jest ponad cztery tysiące sto takich placówek. Mocno też rośnie udział, jeżeli chodzi o usługi te abonamentowe i ubezpieczenia zdrowotne. I tutaj rośnie, mam na myśli, że rośnie udział placówek własnych, aniżeli sieci partnerskich, a więc te placówki własne, które posiada P Z U, po prostu wypierają kontrakty czy umowy z sieciami partnerskimi, bo jest ich po prostu coraz więcej i są coraz powszechniejsze. Cały czas też rosną kanały online. Tutaj mam na myśli to, że obsługa przez te kanały online jest coraz szerzej zakrojona i to jest bardzo dobre, bo to po prostu ogranicza koszty i też przyspiesza cały proces. No i nie będę ukrywał, z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że im więcej takich usług medycznych czy okołomedycznych mogę załatwić online czy przez telefon, to powoduje u mnie jeszcze bardziej pozytywny odbiór usług konkretnej firmy. Cały czas też widać, że swoje dokładają banki, więc ta synergia między P Z U a bankami po prostu działa. Wzrost może nie jest jakiś dynamiczny, bo składka przypisana brutto pozyskana we współpracy z bankami wzrosła rok do roku o dwa procent, ale dalej są to napływy, które wzmacniają bilans. Dosyć istotny slajd to już czwarty punkt i wyniki za trzeci kwartał i tutaj przychody z ubezpieczeń wzrosły o prawie cztery procent, natomiast znacznie spadły koszty usług ubezpieczenia netto o czternaście i pół procent. To jest bardzo, bardzo dobry wynik. Naprawdę bardzo ciekawym slajdem jest też slajd o śmiertelności. O ile sezonowo trzeci kwartał rzekomo jest takim kwartałem, w którym jest średnio mniej zgonów tygodniowo, o tyle warto zauważyć, że ilość tych zgonów tygodniowych jest coraz niższa. Jeżeli spojrzymy sobie na analogiczne kwartały dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące dwudziesty piąty, to w trzecim kwartale Mieliśmy siedem tysięcy sto aktów zgonu, a rok wcześniej było to siedem tysięcy czterysta aktów zgonu, co oczywiście przekłada się na plus dla P Z U. O ile konkretnie? A konkretnie o dziesięć procent mniej niż rok wcześniej. Dalej ciekawą informacją jest to, że wróciliśmy do średniej już w dwa tysiące dwudziestym czwartym, jeżeli chodzi o okres sprzed pandemii i tych zgonów jest no, porównywalnie dużo, co właśnie w latach siedemnaście dziewiętnaście. No i na koniec jeszcze, jeżeli chodzi o P Z U, to spójrzmy sobie na dywidendę. No tutaj estymacja jest taka. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wypłacono cztery trzydzieści cztery na akcję, w dwa tysiące dwudziestym piątym nieco wyżej cztery czterdzieści siedem, to jest wzrost o trzy procent rok do roku, no ale stopa dywidendy za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty no to jest siedem i cztery dziesiąte procent, więc bardzo wysoko. To na co jednak warto zwrócić uwagę, no to cele strategiczne do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego i ich realizacja. I jeżeli spojrzymy sobie na dywidendę, to my już do tego celu zbliżyliśmy się w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli do tej dywidendy równej minimum cztery złote pięćdziesiąt groszy. Patrząc na wyniki za kwartał trzeci, czy nawet za cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty, no to my jesteśmy na dobrej drodze, żeby znacznie, znacznie przekroczyć tą dywidendę. Ciężko tu cokolwiek na razie oczywiście szacować, ale to, co warto powiedzieć, no to w roku dwa tysiące dwudziestym piątym za dwa tysiące dwudziesty czwarty dywidenda to było cztery czterdzieści siedem, na dywidendę poszło no prawie trzy miliardy dziewięćset milionów złotych, ale rośnie systematycznie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ten wskaźnik payout ratio. Rośnie oczywiście, bo zwiększają się wyniki i dzięki temu, że P Z U zarabia więcej, no to na działalność operacyjną zostaje więcej pieniędzy, które teoretycznie można sobie przeznaczyć właśnie na dywidendę. W polityce tej, która została przedstawiona w tej całej strategii na lata dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem, zakłada się w formie dywidendy nie mniej niż pięćdziesiąt procent skonsolidowanego zysku netto, e, jednostki dominującej. Patrząc na dzisiejszą cenę, nieco powyżej sześćdziesięciu złotych i z dużym przekonaniem powiem, że P Z U prawdopodobnie wypłaci ponad pięć złotych na akcję za rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Dalej mamy stopę zwrotu, jeżeli chodzi o dywidendę, powyżej ośmiu procent, a to, no, to jest dobry wynik, nie ma co ukrywać. Tym bardziej, że P Z U w tym roku chociażby urosło też dosyć solidnie. Naprawdę nie spodziewam się wyniku gorszego niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jeżeli chodzi o zysk netto jednostki dominującej, bo P Z U musiałoby mieć naprawdę fatalny kwartał, a na to się nie zanosi. No i też patrząc na kurs akcji, bo ja przyznam szczerze, że szukam miejsca do tego, żeby zacząć kupować P Z U i z racji tego, że jeszcze nie wykorzystałem całych limitów na I K E w tym roku, całkiem sporo ich zostało, no to muszę przyznać, że mocno P Z U rozważam jako jeden z potencjalnych zakupów. No ale oczywiście, jeżeli nie chcecie takiej informacji przegapić, czy nawet analizy szerszej P Z U, to już teraz zapraszam na mały przerywnik, żeby zasubskrybować kanał. A my idziemy dalej. Jest to spółka, która wraca, można powiedzieć, do łask. Jest to spółka Asbis, która w tym roku gdzieś na początku zaczęła systematycznie znowu poprawiać wyniki. Jeszcze styczeń nie był tak dobry, ale widzieliśmy już w lutym najlepszy kwartał w historii, jeżeli chodzi o analogiczne kwartały w latach wcześniejszych. Tak samo był marzec wyglądał, tak samo kwiecień, który już znacznie odbiegał od historycznej średniej. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, no to już były porównywalnie dobre wyniki, które nie tylko przebijały wyniki z lat poprzednich dla danego miesiąca, ale także były znacznie lepsze od analogicznych miesięcy w latach wcześniejszych. No i tak też było w październiku i tutaj mamy w dwa tysiące dwudziestym piątym przychody na poziomie trzystu trzydziestu milionów dolarów i około czterdzieści procent wzrostu w stosunku do analogicznych miesięcy. Jest to naprawdę bardzo solidna poprawa. Ale przy tym Asbis oczywiście nie zwalnia. Mamy informacje z ostatnich dni, gdzie Asbis nabył sieć sklepów Samsung na terenie całej Polski za cenę dziesięciu milionów euro, czyli mniej więcej czterdzieści kilka milionów złotych. Matrix Media to jest spółka właśnie, która tymi sklepami takimi branżowymi się zajmowała. Oczywiście to jest część strategii, żeby przejmować takie high-endowe marki. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie, za co Asbis zapłacił te dziesięć milionów euro, no to to są przychody w dwa tysiące dwudziestym czwartym rzędu dwustu ośmiu milionów, wcześniej to były trzysta pięć milionów złotych, trzysta trzydzieści trzy, trzysta osiem, trzysta siedemdziesiąt jeden w rekordowym dwa tysiące dziewiętnastym. No i tak to mniej więcej wyglądało. Oczywiście te zyski netto to można troszeczkę traktować jako z przymrużeniem oka, natomiast no, jeżeli chodzi o przychody, to to jest taki rząd wielkości. W te koszty głębiej, no ja nie będę osobiście wchodził, natomiast warto mieć na uwadze, jak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o kształtowanie się przychodu. I można też powiedzieć, że obok Apple'a będzie też Asbis posiadał dystrybucję chyba oficjalną, można tak powiedzieć, Samsunga w Polsce. A my idźmy dalej. No Synektik bardzo dobre wyniki, powyżej konsensusu, te wzrosty rok do roku zdecydowanie bardzo, bardzo przyjemne. Nie są to najlepsze wyniki w historii, ale są naprawdę bardzo dobre. I one oczywiście wynikają z tego, co pokazywał Synektik, czyli cały czas nowe umowy, a to prawdopodobnie jest pokłosiem K P O i środków, które na zdrowie miały zostać wydane, więc te umowy cały czas się pojawiały, a to też przełożyło się na wyniki, przychody blisko dwustu milionów złotych. Wzrost o ponad czterdzieści jeden procent rok do roku, zysk netto wzrost o sześćdziesiąt trzy i pół procent rok do roku, to jest trzydzieści jeden prawie milionów złotych. No i oczywiście cały czas rosnąca ta powtarzalna sprzedaż, czyli Te przychody powtarzalne, które nie dość, że rosną, to jeszcze w perspektywie czasu będą przynosiły spółce na pewno korzyści. Dzięki temu w ostatnich dniach Synektik wyznaczył swoje A T H blisko dwieście siedemdziesiąt złotych, no i gdzieś tam w okolicy takiej się właśnie trzyma. Mamy też wyniki G P W. Tej spółki w portfelu nie mam i nie miałem, natomiast chciałbym o niej wspomnieć, no bo te wyniki były dosyć fajne. Przychody wzrost rok do roku o dwadzieścia i pół procent, sto trzydzieści pięć milionów złotych. Zysk netto tutaj mamy wzrost o dwadzieścia dziewięć i pół procent, blisko pięćdziesiąt milionów złotych. Ale jeżeli spojrzymy sobie na te wyniki, no to one jakoś tak nie wyglądają na wykresie jako super szybko rosnące. Natomiast na wykresie zysku netto widać, że w tych ostatnich trzech miesiącach ten, e, poziom około pięćdziesięciu milionów złotych netto został dosyć sensownie przekroczony i ta średnia powyżej tych pięćdziesięciu milionów złotych się kształtuje. Natomiast jest to zdecydowanie lepszy wynik niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co też spowodowało wzrost kursu. A jak zestawimy to sobie z kursem akcji X T B od początku roku, no to widzimy zdecydowaną przewagę właśnie G P W. Ale to oczywiście tylko w ramach ciekawostki, a nie w ramach tego, gdzie obecnie te dwie spółki są i jak obecnie wyglądają. Kolejnej spółki u mnie w portfelu już nie ma, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na cały czas spadające wyniki, jeżeli chodzi o P C C Rokitę. Ja tej spółki się pozbyłem, no bo gołym okiem widać, że zdecydowanie nie jest to dobry okres dla spółki, która jest spółką cykliczną, a po zysku netto widać, że dywidenda, której możemy się za ten rok spodziewać, jakaś super fenomenalna nie będzie, o ile w ogóle jakaś się znajdzie. Rosną też wyniki Dekory. Tutaj przychody ze sprzedaży wzrosły nieznacznie o trzynaście procent rok do roku, natomiast zysk netto jeszcze słabiej, bo zaledwie rok do roku o dwa procent mamy tutaj wzrost. Przy czym warto wspomnieć, że kurs Dekory no, w tym roku się nie zmienił, natomiast na przestrzeni ostatnich kilku kwartałów ten kurs rósł. Ale to, o czym chciałem przypomnieć, to oczywiście sprawa z maja i problemy z U O K I K-iem i też są to problemy w sprawie zmowy cenowej. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, zobaczymy. Ale ostatnio przeglądając spółkę postanowiłem po prostu Wam przypomnieć, że takie coś gdzieś tam było i warto o tym pamiętać. A ja na Dekorę patrzę przez pryzmat ewentualnego zakupu do portfela, bo jak mówię, zbliża się dużymi krokami większa wpłata na moje konta emerytalne I K E. No i nie, nie ukrywam, że Decora jest jednym z takich potencjalnych, ewentualnych wyborów i tutaj widzę, że na InvestingPro mamy wartość godziwą, e, wyznaczaną przy pomocy piętnastu modeli inwestycyjnych na poziomie dwudziestu procent. Jest tutaj Upside przewidywany. Ale wiadomo, jak to z takimi szacunkami, wiadomo, jest to tylko i wyłącznie model. Natomiast, no jak widać, takie najważniejsze bulety są w znacznej części na zielono pokolorowane, ale to już jest podsumowanie od sztucznej inteligencji. Przy okazji dodam, że na InvestingPro trwa promocja na, z okazji Black Friday. To jest rabat nawet do sześćdziesięciu procent plus piętnaście procent z moim kodem Finansowa T V. Jeszcze dla jasności oczywiście są dwa poziomy subskrypcji InvestingPro i Pro Plus, dlatego teraz na ekranie macie taką ściągę, gdzie różnice między tymi dwoma poziomami subskrypcji są wyszczególnione, a ja tylko dodam, że już pierwszego grudnia kolejna rewizja, jeżeli chodzi o ProPix A I i technologicznych tytanów u mnie na kanale się pojawi. Dla chętnych link do InvestingPro zostawiam w opisie, a my idźmy dalej. Kolejna spółka to jest spółka, której w portfelu ja osobiście nie mam, ale się jej przyglądam. To jest spółka Diagnostyka i generalnie tutaj, jeżeli chodzi o wzrost, no to rok do roku wygląda to całkiem pozytywnie, kwartał do kwartału troszeczkę gorzej, ale te dynamiki są naprawdę fajne. I to, co zauważyłem, to jest ciekawostka podawana przez spółkę, a mianowicie trzeci kwartał i pięć przejęć, trzy w diagnostyce laboratoryjnej i dwie w diagnostyce obrazowej. To, co jednak mnie zastanawia, no to przede wszystkim oczywiście w długim terminie ta spółka jest skazana na wzrosty ze względu na starzejące się społeczeństwo i coraz większe nakłady, które są po prostu potrzebne na służbę zdrowia. Z drugiej jednak strony, jak już pewnie niektórym się obiło o uszy, no to w N F Z-cie mamy koniec roku i brakuje powoli pieniędzy. No i patrząc tak na tą spółkę od debiutu, to widzieliśmy naprawdę bardzo duże wzrosty, praktycznie do września. Od września mamy pierwszą taką solidną korektę. No i powoli można chyba zacząć zastanawiać się nad tym, czy przypadkiem nie będzie to dobry zakup. Swoją drogą oczywiście diagnostykę analizował u nas Piotr Kandrusyna w społeczności Investopolis. Link do tej analizy zostawiam w opisie do tego filmu, ale też wspomnę, że oczywiście do Investopolis możecie uzyskać dostęp zupełnie za darmo, a więcej informacji znajdziecie w opisie. A ja jeszcze szybko przejdę do Orlenu, bo tutaj zastanawiam się naprawdę, jak to jest możliwe, że Orlen dalej trzyma się w okolicy stu złotych za akcję. Okej, władza się zmieniła, teraz jest lepiej teoretycznie, w praktyce nie wiem, czy jest lepiej, czy gorzej, nie mnie to oceniać. Natomiast chodzi mi tutaj o to, że te wyniki nie są jakieś super fantastyczne względem nawet roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, a mimo wszystko ten kurs trzyma się znacznie wyżej i po wynikach, które naprawdę nie były jakieś super fajne, spadek kursu jakiś piorunujący nie jest, a wręcz bym powiedział, że wynika on nie z tego, jakie są wyniki, tylko z tego po prostu, co dzieje się na świecie. No i na koniec zostawiłem sobie Mobruk i tutaj muszę powiedzieć, że jest całkiem dobrze, jeżeli chodzi oczywiście o przychody, bo nie ma co analizować zysku netto. Przypomnę, że ten zysk netto, który jest teraz pierwszy raz ujemny, nie wiem czy w historii, ale prawdopodobnie tak, to wpływ na ten zysk netto mają oczywiście odpisy, które zostały ogłoszone wcześniej. Te odpisy są związane oczywiście z podwyższonymi opłatami za lata osiemnaście i dziewiętnaście i one wynoszą dokładnie sto procent tych kwot, które mogą na poczet tych opłat zostać wykorzystane. Niemniej oczywiście te sto procent może się pomniejszyć. Wartość tych odpisów to ponad sześćdziesiąt pięć milionów złotych, natomiast jak finalnie będzie wyglądała ta kwota, jeszcze musimy poczekać, ale bardzo fajnie, że w końcu Mobruk zdecydował się na ten ruch. Jeżeli chodzi o konkretne segmenty, no to mamy spalanie odpadów medycznych i niebezpiecznych, wzrost o siedemnaście procent, na co składał się wzrost o siedemnaście procent wolumenu i wyższe ceny. Tutaj mamy wzrost o pięć procent, natomiast dalej mamy R D F i tutaj wzrost sprzedaży o dwa procent, e, głównie dzięki wzrostowi cen, dokładnie o cztery procent, a zestalanie i stabilizacja odpadów nieorganicznych to jest spadek sprzedaży o dwa procent, wolumen to jest plus osiemnaście procent i tutaj swój wkład miało Elkajo, natomiast jeżeli chodzi o cenę, to mamy spadek o procent dziewiętnaście. Ogólnie bardzo pozytywny sygnał dla rynku i prawdopodobnie w końcu wrócimy do pozytywniejszych informacji, jeżeli chodzi o Mobruk. Na szybko przyglądając się portfelowi, jego skład widzicie teraz na ekranie. Jego wartość mimo wcześniejszego przekroczenia dwustu tysięcy obecnie wynosi sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Natomiast jeśli spojrzymy sobie na wynik od początku roku, jest to dwadzieścia i pół procent. Wynik nie jakiś fantastyczny, ale jeżeli chodzi o listopad, no to będzie to prawdopodobnie najgorszy miesiąc w tym roku, pierwszy, który będzie z ujemną stopą zwrotu. Też można podsumować już, jeżeli chodzi o ten rok, dywidendy, które wypłacił ten portfel, to jest pięć tysięcy blisko siedemset złotych, natomiast jeżeli uwzględnimy dywidendę, która jeszcze w listopadzie zostanie wypłacona przez Asbis, będzie to ponad pięć tysięcy siedemset złotych i jest to lepszy wynik od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie było to nieco ponad cztery tysiące sto złotych. Natomiast dla koneserów dodam, że jeszcze w tym roku zaliczkę drugą wypłaci Votum, dosłownie dzień przed Wigilią, będzie to złoty sześćdziesiąt siedem i przyznam szczerze, że tego się nie spodziewałem. Jest to druga zaliczka w tym roku, możliwe, że jeszcze wpadnie za rok dwa tysiące dwudziesty piąty końcowa dywidenda, która będzie wysoka, natomiast prawdopodobnie nie będzie to już w tym roku, raczej będzie to gdzieś w okolicach połowy przyszłego roku. Ale warto zakomunikować, że gdzieś tam jeszcze w tym roku można dywidendę od Votum sobie zaksięgować. No i tak to z informacjami tymi najciekawszymi, które ja osobiście śledziłem i prześledziłem w ostatnich godzinach, wygląda. Natomiast to, o czym warto wspomnieć, to oczywiście ja będę wpłacał na to konto w najbliższych dniach dosyć dużo środków i prawdopodobnie wykonywał dosyć dużo transakcji. Co będę kupował? Prawdopodobnie będzie to przede wszystkim P Z U, Cyberfox, jeżeli chodzi o zwiększenie pozycji. Całkiem możliwe, że też jeszcze Mobruk, a oprócz tego ze spółek, których nie ma w portfelu, rozglądam się za, uwaga, Digital Network, który niestety w ostatnich dniach wzrósł, czego efektem był jednodniowy wzrost dwudziestego czwartego listopada o ponad dwanaście procent w momencie nagrywania tego filmu.
Nie wiem, ale podejrzewam, że się domyślam. I trochę jest to niebezpieczne, dlatego mimo że tą spółkę mam na radarze, to jeszcze tutaj się mocno będę wstrzymywał, co nie znaczy, że tej spółki na radarze mieć nie będę. Na koniec dodam, że za nami konferencja X T B Investing Masterclass. Jeżeli chcielibyście mieć dostęp do nagrań, to link znajdziecie w opisie. A jeżeli chcielibyście wiedzieć, dlaczego kupuję CyberFolks, mimo że ta spółka nie wydaje się zbyt tania, to zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, w którym wszystko to tłumaczę. Do usłyszenia i cześć.